W Zielonej Górze kolejne emocje piłkarskie. Mecz 31. kolejki Mistrzostw drugiej ligi. Zielonogórska Lechia Polmozbyt, grająca dziś w zielonych strojach, podejmuje legendę polskiej piłki. Drużynę, która już niemal zapewniła sobie awans do pierwszej ligi. Drużynę, która 14 razy zdobywała tytuł Mistrza Polski, pięciokrotnie była wicemistrzem Polski, dwukrotnie zdobywała Puchar Polski. Chorzowski Ruch prowadzony przez Jerzego Wyrobka. W tym sezonie wicelider drugoligowej tabeli, 62 punkty, 61 bramek strzelonych, 23 stracone, no i wywalczony przed kilkoma dniami awans do finału Pucharu Polski. Chorzowianie zmierzą się w finale z GKS-em Bełchatów. Dziś chorzowianie rywalizują na stadionie przy ulicy Sulechowskiej z zielonogórską Lechią Polmozbyt. Za nami pierwsze 45 minut i to 45 minut dość ciekawej, wyrównanej gry, bo na razie zielonogórzanie utrzymują wynik remisowy z renomowanym rywalem. Rozpoczęło się już na samym początku, w drugiej minucie. Pierwsza groźna akcja w spotkaniu przeprowadzona przez Zielonogórzan, ale strzał Pawła Michalskiego nie mógł zaskoczyć Piotra Lecha. 3 minuty później atak Ruchu. Indywidualna akcja Mariusza Śrutwy. Napastnik chorzowian został sfaulowany przed polem karnym. Rzut wolny wykonywał Mirosław Jaworski. Skąśliwym strzałem sporo problemów miał Ireneusz Rymaszewski. Skończyło się na szczęście tylko na strachu. W 12 minucie znów śmielej zaatakowali zielonogórzanie. Ładne podanie Marka Czerniawskiego do Krzysztofa Jutrzenki. Ten podciągnął kilka metrów, mocno uderzył mimo asysty obrońców Ruchu, ale piłka poszybowała ponad metr nad bramką gości. 120 sekund później starszy z braci Czerniawskich sprawdził umiejętności Lecha, jednak golkiper Ruchu Chorzów nie dał się zaskoczyć. W 17 minucie mogło być 1-0 dla gości. Prawą stroną podciągnął Dariusz Grzesik, dokładnie dośrodkował do Mirosława Bąka. Ten jednak fatalnie, na szczęście dla lechistów, przestrzelił. W odpowiedzi indywidualny popis Sawczuka, ale Paweł Michalski nie zdołał wepchnąć piłki do bramki. Pierwsze 20 minut mogło zadowolić dwutysięczną rzeszę kibiców Lechii Polmozbyt. W 22 minucie chorzowianie zaprezentowali szybką, składną akcję. Piłka szła jak po sznurku, a zakończył ją minimalnie niecelnym strzałem Mirosław Bąk. 5 minut później ten sam zawodnik znów chybił, gdy strzelał z 15 metrów po podaniu i ładnym rajdzie wysokiego Wawrzyczka. Mirosław Bąk był bliski zdobycia bramki dla Ruchu także w 28 minucie, ale bardzo dobrze zachował się Rymaszewski. Zielonogórzanie atakowali bez werwy, siląc się na akcję środkiem, co nie przynosiło efektu. Dopiero w 31 minucie Wojciech Pochylski zatrudnił Lecha po podaniu bardzo aktywnego w pierwszej części spotkania Marka Czerniawskiego. W 34 minucie bardzo dobrą ostatnią formę potwierdził nasz bramkarz. Rymaszewski w trudnej sytuacji poradził sobie z Jaworskim.
W 37 minucie prowadzenie mogli objąć podopieczni Bronisława Przygrodzkiego. Błąd linii obrony Ruchu próbował wykorzystać Sawczuk. Zabrakło centymetrów, skończyło się tylko na rzucie różnym. Ostatnie minuty to wyrównana gra, która toczyła się w środkowej strefie boiska. Do przerwy więc w Zielonej Górze remis 0-0.
Chorzownicy na ogólnopolskim turnieju spisali się byli koszykarze zielonogórscy, grając w francuskiej lidze, wygrali ogólnopolski turniej Warszawy i Francuska podczas mistrzostw świata odbędą się w Ameryce, więc Mariusz Kaczmarek, Piotr Galan i towarzystwo reprezentować będą Polskę podczas rozgrywek światowych amatorów, jakie odbędą się w Ameryce.
Faworyzowany Ruch nie zdołał strzelić bramki Lechii Polmozbyt. Zielonogórzanie też kilkakrotnie, jak Państwo przed chwilą widzieli, byli bliscy. Nie udało się, 0-0 po pierwszych 45 minutach. A oto składy, w jakich walczyli w tej pierwszej części spotkania zawodnicy obu drużyn. Klub sportowy Ruch Chorzów z numerem pierwszym Piotr Lech, z numerem drugim Dariusz Fornalak, z trójką Witold Wawrzyczek, z czwórką Marek Wleciałowski, z piątką Mirosław Jaworski, kapitan drużyny chorzowskiego Ruchu, z szóstką Marcin Baszczyński, z siódemką Mirosław Mosur, z ósemką Piotr Rowicki, z dziewiątką Mirosław Bąk, z dziesiątką Mariusz Śrutwa, z jedenastką Dariusz Grzesik.
A teraz godzina 19:30 w dzisiejszym kolejnym meczu barażowym o awans do pierwszej ligi koszykarze Zastalu Zielona Góra grać będą z Banitkami Białystok, a więc 19:30 Radio Zawód serdecznie poinformował transmisję z tego arcyważnego meczu.
Drużyna Lechii Polmozbyt osłabiona w dzisiejszym spotkaniu brakiem dwóch zawodników pauzujących za kartki, Zbigniewa Korszuna i Piotra Czerniawskiego. Z numerem pierwszym Ireneusz Rymaszewski, z dwójką Krzysztof Gnatowicz, z trójką Mariusz Gumienny, z czwórką Wojciech Winograd, z piątką Wojciech Pochylski, z szóstką Krzysztof Jutrzenka, z numerem siódmym Zbigniew Sawczuk, z ósemką Marek Czerniawski, z dziewiątką Paweł Michalski, z dziesiątką Paweł Ratajczak, z numerem 11 Rafał Zych.
Jutro zakończenie turnieju, jutro dowiemy się, czy drużyna Zastalu uzyska upragniony awans, czy ponownie grać będzie w rozgrywkach pierwszej ligi. Przypomnę, Zielonogórzanie mają na swoim koncie jedną bramkę i aktualnie są na miejscu drugim w tabeli za Sekcją Białegostoku.
Drużyna chorzowskiego Ruchu prowadzona przez trenera Jerzego Wyrobka, także osłabiona brakiem jednego zawodnika, głównego reżysera poczynań niebieskich Dariusza Gęsiora, który powołany został do reprezentacji Polski, wystąpi w jutrzejszym pojedynku z Rosją. Na pewno będzie w kadrze. Czy wystąpi w pierwszej jedenastce, o tym zadecyduje trener Antoni Piechniczek. Chorzowianie mają w swoim składzie jeszcze jednego reprezentanta, Mariusza Śrutwę, najlepszego strzelca grupy pierwszej i drugiej ligi. Śrutwa w dotychczasowych 31 spotkaniach 23 razy pokonywał bramkarzy, a dzielnie sekunduje mu drugi super snajper chorzowskiego Ruchu, Bąk, Mirosław Bąk, który zdobył 17 bramek. Spotkanie dzisiejsze prowadzi jako główny Adam Dzik, a pomagają mu z chorągiewką czerwoną Marian Molcan i z chorągiewką żółtą Ireneusz Szereda. Wszyscy trzej panowie z OKS-u Koszalin, a spotkanie obserwuje jako obserwator z ramienia Polskiego Związku Piłki Nożnej i Polskiego Kolegium Sędziów prezes Polskiego Kolegium Sędziów Marian Śródecki. Trener drużyny zielonogórskiej gorąco tam gestykuluje przy ławce. Teraz w dobrej sytuacji Jutrzenka zdecydował się na strzał. No i niewiele brakowało, a zaskoczyłby Piotra Lecha. Dośrodkowywać będzie Witold Wawrzyczek. Do Fornalaka.
Znakomite dośrodkowanie Witolda Wawrzyczka i proszę Państwa 1-0 dla chorzowskiego Ruchu. W 65. minucie dośrodkowanie Witolda Wawrzyczka, nieobstawiony Mirosław Bąk i w 65. minucie właśnie on zdobywa bramkę dla chorzowskiego Ruchu. A więc od 65. minuty Zielonogórzanie przegrywają z chorzowskim Ruchem 0-1. Winograd rusza do przodu, ma sporo swobody. Może być groźnie pod bramką Ruchu tym razem. Ale musiał powstrzymać akcję, żaden z jego partnerów nie wychodził na wolną pozycję. Rafał Zych teraz w roli reżysera. Ładny strzał na bramkę Piotra Lecha. Skrzypczak. Skrzypczak w narożniku boiska, Skrzypczak. Do kogo podać tą piłkę? Do Michalskiego. Michalski. Ponaglają zielonogórskich piłkarzy kibice. Michalski, Skrzypczak 1-1. No proszę Państwa, zaczarowali chorzowian zawodnicy Lechii Polmozbyt. Długo czekał z podaniem tej piłki Paweł Michalski. Poczekał, poczekał. Dokładnie wprost na głowę debiutującego przed własną publicznością Tomasza Skrzypczaka. I ten nie miał żadnych problemów z pokonaniem Piotra Lecha. A więc proszę Państwa, na 12, 11 minut przed zakończeniem spotkania w 79. minucie Tomasz Skrzypczak zdobywa bramkę dla Lechii Polmozbyt i 1-1 na boisku przy ulicy Sulechowskiej. Rowicki do Bąka. Bąk utrzymuje się przy piłce. Bąk do Katolika. Rzut karny dla chorzowskiego Ruchu. Faulowany był tam zdaniem sędziego Adama Dzika Adam Katolik. Wbiegł w pole karne, podanie Mirosława Bąka. Wbiegł w pole karne Adam Katolik i decyzja sędziego jednoznaczna. Wskazał na punkt oddalony o 11 metrów od bramki Ireneusza Rymaszewskiego. No i na 4 minuty przed zakończeniem spotkania, przed szansą zdobycia bramki gracze chorzowskiego Ruchu. Wykonawcą rzutu karnego kapitan drużyny chorzowskiego Ruchu Mirosław Jaworski. Będzie 2-1 dla Ruchu Chorzów? Nie! Obronił strzał Jaworskiego Ireneusz Rymaszewski. Proszę Państwa, sprawiedliwości stało się zadość. Choć być może był faulowany tam na polu karnym Adam Katolik, ale obronił taki anemiczny strzał Jaworskiego Ireneusz Rymaszewski.
Teraz jakaś przepychanka pomiędzy Zbigniewem Sawczukiem a Wleciałowskim. Zupełnie niepotrzebny zgrzyt pod koniec tego spotkania. Jaworski daleko do przodu. I w tym momencie gwizdek sędziego Adama Dzika. No i bardzo dobry rezultat wywalczony przez Lechię Polmozbyt. Remis z faworyzowanym chorzowskim Ruchem 1-1 to na pewno spora niespodzianka. Bramkę dla chorzowskiego Ruchu zdobył w 65. minucie Mirosław Bąk. Chorzowianie prowadzili 1-0. Wyrównał po bardzo ładnej akcji Pawła Michalskiego Tomasz Skrzypczak w 79. minucie. A więc zielonogórzanie zdobywają dziś w meczu z chorzowskim Ruchem bardzo cenny jeden punkt. Miejmy nadzieję, że w środę będzie jeszcze lepiej. Zielonogórzanie w kolejnym spotkaniu zaprezentują się w Policach w meczu bardzo ważnym z tamtejszym Chemikiem. To wszystko ze stadionu przy ulicy Sulechowskiej w dobrych humorach. Żegnamy się z Państwem. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia.